Kim jesteś?
Jestem alpinistą.
A czego byś chciał?
Chciałbym mieć, żeby mój piesek był jak najbardziej zdrowy.
Kim jesteś?
Szymon.
A czego byś chciał?
Nie wiem.
Kim jesteś?
Jestem wieloma osobami. Moja tożsamość się zmienia w zależności od otoczenia i towarzystwa. Trudno mi będzie to określić.
A k- czego byś chciał?
Chciałbym mieć dużo kolegów i żeby świat nigdy się nie kończył.
Jestem człowiekiem polskim. Mam na imię Krzyś. Jestem z... Hmm, jakby to powiedzieć... E, Europy? I jestem Polakiem i chyba...
Nie, poczekaj, chyba od nowa.
Kim jesteś? Um, jestem Polakiem, mam na imię Krzyś, mieszkam w Europie. No i już.
A czego byś chciał?
Um, chciałbym, żeby ziemia nie wybuchnęła. Koniec.
Kim, je, kim jestem? Pytanie, kim jestem, jest bardzo trudne. Właściwie jestem tym, kim byłem w przeszłości, ponieważ tworzą mnie wspomnienia i przedmioty świata zewnętrznego. A czego bym chciał? Chciałbym realizacji większości mych marzeń.